Witamy w ostatnim magazynie piłkarskim PPN Oświęcim w roku 2025. Serdecznie zapraszamy na dzisiejszy magazyn, a w nim zobaczymy skróty meczów. Jawiszowice Brzeźnica, Inwałd Bobrek, Gorzów Sucha Beskidzka oraz ostatnia kolejka B-klasy FC. Serdecznie zapraszamy na dzisiejszy magazyn. Jawiszowice podejmowały Beniaminka Nadwiślanina Brzeźnica i 43 minuta, goście wychodzą na prowadzenie, Kowalówka Grzegorz, 43 minuta. Po zmianie stron w 56 minucie Rybarczyk Mateusz podwyższa wynik spotkania na 2-0. Wynik ustala w 78 minucie na 3-0 Piwowarczyk Wiktor i goście zasłużenie wygrywają w Jawiszowicach 3-0. LKS Bobrek wybrał się do Huraganu Inwałd. Ten stadion ewidentnie liderowi nie idzie i zobaczmy, jak w tym spotkaniu wyglądał ten mecz. Gospodarze, którzy na swoim boisku bardzo dobrze się czują i w 44 minucie tuż przed końcem pierwszej połowy Sluglik Wojciech strzela na 1-0, strzela swoją 17. bramkę w tym sezonie. Po zmianie stron w 80 minucie Cabak Mikołaj podwyższa wynik na 2-0 i gospodarze niespodziewanie prowadzą z liderem okręgówki 2-0. W 95 minucie Czarnik Artur strzela swoją tylko honorową bramkę i niespodziewanie lider przegrywa i traci pozycję lidera na rzecz Skawy Wadowice. 2-1 Huragan pokonuje Bobrek. LKS Gorzów podejmował u siebie MKS Sucha Babia Góra Beskidzka. Gorzów w ostatnich meczach, w szczególności na wyjazdach, bardzo dobrze punktował, a na własnym boisku nie może nawet zremisować. I to goście zaczynają ten mecz lepiej, więcej składnych akcji i 25 minuta Diverson da de Lima strzela. Chyba tutaj bramkarz spodziewał się, że piłka wyjdzie koło słupka, ale wpadła idealnie i gospodarze prowadzą w 21 minucie zasłużenie 1-0 w Gorzowie. 37 minuta, kolejna bardzo dobra, składna akcja przyjezdnych.
Podanie do najlepszego strzelca Suchej Beskidzkiej Macieja Stróżaka, który strzela swoją ósmą bramkę i ustala, jak się później okazał, wynik spotkania. Po meczu zaprosiliśmy obu trenerów do wywiadu. Kilka słów o dzisiejszym spotkaniu. Trzecia wygrana z rzędu. Sucha melduje się w tej górnej tabeli. Chyba trener zadowolony z dzisiejszego meczu.
Cieszymy się, wygraliśmy mecz na trudnym terenie w Gorzowie. Jest to, tak jak pan powiedział, trzecia wygrana z rzędu. Dostosowaliśmy się dzisiaj do boiska i widać to było w szczególności w pierwszej połowie, gdzie mieliśmy dużą przewagę i stwarzaliśmy sytuację. Dwie wykorzystaliśmy, prowadziliśmy 2-0. W drugiej połowie kontrolowaliśmy w miarę mecz i skończyło się to happy endem dla nas, czyli trzema punktami.
Spokojna, spokojna zima, a wiosną atak o górne jeszcze pozycje?
Powiem tak, chcemy grać jak najlepiej. Końcówkę mieliśmy, tak jak pan zauważył, bardzo dobrą i myślimy zawsze o zwyciężaniu, także liczymy w każdym meczu o 3 punkty gramy i liczymy na 3 punkty.
Gratulacje.
Dziękuję ślicznie.
Panie Kamilu, kilka słów o dzisiejszym niestety przegranym meczu dla Was w ostatniej meczu rundy jesiennej.
Tak, no przegrywamy spotkanie z Babią Górą Sucha Beskidzka. Jest to bardzo doświadczona drużyna. Było to widać przede wszystkim w pierwszej połowie, gdzie rywal nas zdominował totalnie, strzelił dwie bramki. My też chcieliśmy bardzo, bardzo zwyciężyć i zadedykować to zwycięstwo zmarłemu tacie, zarówno prezesa, jak i trenera naszego zespołu. Byliśmy bardzo zmotywowani, no ale niestety tutaj rywal bardzo doświadczony wykorzystał wszystkie nasze tak zwane błędy. No i niestety przegrywaliśmy pierwszą połowę 2-0, w drugiej połowie troszkę się zmieniło, stworzyliśmy więcej okazji. Niestety nie udało się wepchać tej piłki do siatki, strzelić bramki kontaktowej. No i w efekcie przegrywamy to spotkanie, które było ważne, myślę, dla układu i spokojnej takiej zimy, no ale mamy ponad 20 punktów. Myślę, że musimy dobrze przepracować rundę, okres przygotowawczy przed rundą wiosenną i na pewno trener Maciek tutaj mocno popracuje z nami i będziemy dalej szukać punktów.
Wyniki ostatniej kolejki rundy jesiennej, 15. kolejki Ligi Okręgowej. Olimpia Chocznia, tutaj trzeba odnotować, bardzo wysoko pokonuje Żarki. W tym meczu Jakub Rzepa strzela 4 bramki i równuje się z Trugikiem Wojciechem po 17 bramek w tym sezonie. Na pozycję lidera tabeli wskakuje Skawa Wadowice. Ligową tabelę zamyka LKS Żarki. Widzimy się w Lidze Okręgowej wiosną. Zapowiada się bardzo ciekawie w kontekście mistrzostwa i w kontekście utrzymania. Nasza A-klasa BFC grała ostatnią kolejkę. Korona Harmęże podejmowała Sygnał Włosienica. 38 minuta, rzut wolny. Sędzia dyktuje rzut wolny, a przy okazji drugą żółtą pokazuje Mikołajowi Kumorowskiemu i gospodarze od 38 minuty w osłabieniu.
Ale to Korony nie podłamało. 45. minuta. Sędzia dyktuje rzut karny. Do piłki podchodzi Mateusz Fox i pewnym strzałem daje prowadzenie gospodarzom z Harmęż. Po zmianie stron swoje szanse gospodarze. Tutaj piękny strzał, ale piłka ląduje na poprzeczce. W drugiej połowie sędzia dyktuje drugi rzut karny. Do piłki podchodzi zawodnik Harmęż, ale piłka uderza w słupek i mamy dalej 1-0. 78 minuta. Grający trener Harmęż, Patryk Forma, podwyższa wynik spotkania na 2-0. 78 minuta. Korona prowadzi z sygnałem 2-1. W 83 minucie goście strzelają, jak się później okazało, tylko honorową bramkę i Korona pokonuje w ostatnim meczu Sygnał Włosienica 2-1. Po meczu zaprosiliśmy obu trenerów do wywiadu.
To tak, mecz mieliśmy powiedzmy pod kontrolą, dwa błędy wykorzystani przeciwnicy, no i przegrany mecz. A podsumując rundę jesienną, dużo żeśmy potracili punktów, zwłaszcza u siebie. Na wyjeździe zdobywaliśmy punkty. Doszły do tego w ostatnich meczach kontuzje. Będziemy się przygotować do rundy wiosennej w okresie zimowym. Liczymy może jakieś wzmocnienia.
Co do dzisiejszego spotkania, mój komentarz jest taki, że mecz bardzo wyrównany z obu stron. Obie drużyny stwarzały takie same sytuacje, lecz przechyliliśmy to na swoją korzyść, grając osłabienie od 40 minuty po dwóch żółtych kartkach naszego zawodnika. Na szczęście udało się strzelić jedną bramkę więcej niż drużyna przeciwna. Runda mogła pójść o wiele lepiej, tylko głupio stracone punkty z niektórymi drużynami, które nam niestety dużo punktów zgubiło do czołówki, ale na wiosnę mam nadzieję, że z tymi, co mieliśmy wygrać, to wygramy i wrócimy tam do top 2 chociaż.
A dzisiejszym magazynem kończymy piękną bramką, którą przesłał nam kibic Brzeszcz. Koj Maksymilian strzela bramkę w wygranym spotkaniu z Palczowicami 6-1, co daje to Brzeszczanom pierwsze miejsce po rundzie jesiennej w B-klasie FC. Tak więc tutaj w B-klasie też zapowiadają się wiosną bardzo duże emocje. Trzy zespoły powalczą o awans do A-klasy. Serdecznie dziękujemy za dzisiejszy magazyn i widzimy się wiosną.